Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym D B D. Dzisiaj omówimy sobie, jak samo Behaviour będzie chciało rozszerzać uniwersum Dead by Daylight, ponieważ na przestrzeni ostatnich tygodni dostaliśmy parę interesujących informacji. I korzystając z okazji, że się, że tak powiem, widzimy pierwszy raz od dłuższego czasu, a mam dzisiaj Wigilię, chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta. Więc dobrze, zaczynając od podstawowych informacji, Behaviour zapowiedział nową grę w uniwersum Dead by Daylight. Mowa tutaj o grze mianowicie The Casting of Frank Stone, którego Behaviour jest tylko i wyłącznie wydawcą, a samą grę produkuje właśnie Supermassive, czyli twórcy gier chociażby takich jak Until Dawn, i w tym momencie widać, że właśnie robią to oni, ponieważ po trailerze wydaje mi się, że gierka <laughs> będzie właśnie bardzo w klimatach Until Dawn, D L C, które kiedyś mogłoby się pojawić w D B D, mówię tutaj oczywiście o Until Dawn, a sam Frank będzie miał swoją dedykowaną gierkę. Generalnie nie wiemy i też devsi nam nie powiedzieli, czy właśnie sama postać Franka zostanie dorzucona kiedyś w ramach D L C do D B D, aczkolwiek myślę, że prędzej czy później on w samej grze się pojawi. Jeżeli chodzi właśnie o faktyczną grę, nie mamy praktycznie żadnej informacji na jej temat, poza tym, że właśnie Massive robi samą grę, Behaviour jest wydawcą i jest to gra właśnie w uniwersum D B D. Dostaliśmy sam trailer, który de facto za dużo nam nie mówi, ale pokazuje to w zasadzie, jak Behaviour będzie chciało podchodzić do samego tematu D B D. I w tym momencie Behaviour będzie chciał kroczyć, w zasadzie kroczy drogą podobną, do której chociażby chcą i zaczyna w zasadzie kroczą Redzi, mianowicie o rozszerzanie uniwersum D B D na różne media, ponieważ mamy samo podstawowe D B D, <laughs> które jest samą grą. Od w zasadzie paru lat jest mowa o filmie D B D, który de facto już powstaje i teraz mamy jakby nową grę z uniwersum D B D, więc w tym momencie mamy kolejne kilkanaście dzieł, gier, filmów, które do samego D B D nawiązują. Jest to tak samo jak właśnie Cy-, Cyberpunk, jak Redzi robili z Cyberpunkiem, bo dostaliśmy książkę, grę oraz, y, serial. Tak samo jest oczywiście z Wiedźminem, serial, gry, y, książki, Wiedźmin, <laughs> Wiedźmin, Boże, nie to. Rozumiecie, Gwint i tak dalej, i tak dalej. Samo rozszerzanie uniwersum, czy to właśnie Wiedźmina i Cyberpunka w przypadku Redów oraz właśnie, e, film oraz nowa gra, jeżeli chodzi o Behaviour i D B D. I generalnie tak to będzie właśnie wyglądało, więc na przestrzeni najbliższych kilkunastu lat można byłoby się spodziewać następnych gier z właśnie serii Dead by Daylight.
Czy będzie więcej filmów? Zobaczymy. Najpierw <laughs> będzie musiał powstać ten jeden, ale generalnie właśnie Behavior będzie chciał iść właśnie tym tokiem rozwoju, jeżeli chodzi o uniwersum D B D. Wracając do tematu bardziej właściwych D B D, również dostaliśmy ankietkę, jeżeli chodzi o zadowolenie z gry, gdzie devsi zazwyczaj ją puszczają po jakichś większych eventach i dowiedzieliśmy się mianowicie kilka rzeczy, bo również devsi nam odpowiedzieli na parę pytań związanych z Q and A. Więc generalnie już inni twórcy robili podsumowanie, jeżeli chodzi o ankietę oraz o Q and A, więc sobie to na szybko streszczę, skrócę, skondensuję. Generalnie co wiemy z Q and A? Całkowicie wiemy całkowite nic, ponieważ twórcy, twórcy, gracze zadawali pytania dotyczące przyszłości niektórych postaci, perków, balansu i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie najpopularniejszą i najczęstszą odpowiedzią na pytania właśnie graczy od devsów było, że pracujemy, widzimy, coś kiedyś będzie. I generalnie nie mamy żadnych tutaj <laughs> szczegółowych informacji. Tak samo, znaczy w zasadzie wiemy dwie rzeczy, ponieważ jedno pytanie było, odnosiło się do następnego D L C, czy wiadomo kiedy będzie trailer i tak dalej, i tak dalej, gdzie typ odpisał mm, na to pytanie haha, nie, czy w zasadzie czy, czy zdradzą cokolwiek, więc y, to jest chyba najkonkretniejsza odpowiedź, jaką w ogóle dostaliśmy w tym Q and A. Plus y, devsi nie przewidują żadnego, żadnego patcha, żadnej łatki, która ma y, stricte skupić się na poprawie zdrowotności gry, czyli balansu, naprawu bugów i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj no, może być stosunkowo no, nieciekawie, jeżeli chodzi o ten aspekt gry w następnych miesiącach, albo po prostu będzie tak jak było i na tym w sumie <laughs> można byłoby zakończyć ten wątek. Aczkolwiek wracając troszkę do tematu samej ankiety a propos zadowolenia, devsi dali nam również do wyboru, w które inne alternatywne tryby, tryby gry byśmy najchętniej zagrali i było w nich wymienione kilka następujących właśnie trybów typu hide and seek, pięć na pięć, czyli w zasadzie coś, co ułatwiłoby tworzenie turniej, czy chociażby tryb gry nawiązujący, w zasadzie będący Among Usem, gdzie musimy po prostu wykonywać taski. No i wiadomo, typowa Among Us, wykonujemy zadania, ktoś jest impostorem i po prostu możemy na siebie głosować w przerwach. I to jeszcze byłoby generalnie spoko opcja. I, o, i oraz mamy jeszcze chociażby tryb klasyczny dwa na dwa na osiem, tryb znany w zasadzie dobrze z innych modów, innych twórców z D B D, którzy oni już to robili jakiś czas temu. No i generalnie właśnie wszystkie te pomysły są takim wariantem oraz miksem modów, które już gdzieś inni twórcy robili, jeżeli chodzi o D B D, więc tutaj nie ma nic zaskakującego i nie ma żadnego wow. Fajnie, że devsi będą chcieli w końcu coś takiego wprowadzić, ponieważ w wersji mobile mamy już jakieś dwa na osiem z tego co kojarzę, albo coś tego typu. Zresztą teraz po zrobieniu materiału o D B D Mobile jakieś pół roku temu nie wracałem do tej gry, Więc tutaj ciężko mi powiedzieć cokolwiek, ale generalnie coś tam oni sobie właśnie w tym D B D Mobile kminią, jak to sobie właśnie rozwiązać. Więc to jest generalnie informacja dobra. Minus jest taki, że za szybko tych trybów gier nie dostaniemy. No bo najszybciej coś takiego możemy dostać na event letni slash rocznicowy, może na następne święta, ale to mówimy o perspektywie półrocznej bądź rocznej, więc nie za szybko. I pytanie, czy te wszystkie tryby będą na stałe dostępne, czy one będą tylko w customowych grach, ponieważ część osób również chciałaby tryby mecze nierankingowe i w tym momencie spięcie wszystkiego do jakiejś takiej sensownej kolejki, gdzie nie trzeba byłoby ponownie czekać dwudziestu minut, tak jak w dwa tysiące szesnastym roku, w dwa tysiące szesnastym roku w D B D, bo to był symulator lobby, ale o tym wam mówiłem też w innych materiałach. Więc w tym momencie jestem ciekawy, jak oni to rozwiążą i czy będziemy mieli system rotacji, czy po prostu wszystko nam zostanie rzucone, albo dodadzą jeden tryb gry, potem drugi, trzeci, czwarty i generalnie będziemy mieli po prostu taki jeden wielki miszmasz, czy nie wiem, będą to rotowali chociażby tak jak mamy mapy w Fortnite a propos po prostu rotowania tych map co sezony, chaptery, czy jakkolwiek to tam się zwie. Nigdy nie sądziłem, że będę porównywał, czy wrzucał wątki Fortnite'a do D B D, ale okej, <laughs> ale, ale okej, stało się. No więc generalnie ponownie mamy dużo informacji, które nie są żadnymi konkretami, w zasadzie ciężko cokolwiek tutaj wywnioskować, jeżeli chodzi o właśnie samą przeszłość D B D, poza tym właśnie rozwojem, o którym wam powiedziałem jakby w pierwszym segmencie tego materiału. Jak to będzie dalej wyglądać? Zobaczymy. Na razie jeszcze cały czas trwa event świąteczny. I w zasadzie, i w zasadzie tyle. Dzięki za uwagę, możecie zajrzeć na Twitch oraz Discorda. Linki macie wszystkie na dole, ponieważ jeszcze przez te święta pewnie jakiegoś streamka odpalę. A w zasadzie jeszcze przed Sylwestrem po Nowym Roku też trochę do tych streamków będę chciał do was wrócić, więc D B D też się tam pewnie pojawi z racji takiej, że chciałbym skończyć chociażby ten evencik. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta, trzymajcie się. Hej, hej.